Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zabieram głos, ponieważ nie dostałem zaproszenia na posiedzenie Komisji Finansów i chciałbym Wysokiej Izbie przedstawić, umotywować mój wniosek. Chciałbym powiedzieć, że ta poprawka, którą złożyłem, dotyczy merytorycznego wyrażenia treści ustawy, którą będziemy procedować. Chciałbym powiedzieć, że w toku debaty, a złożyłem to jako wniosek z naszej debaty senackiej, nie wynikało, ponieważ rząd nie potrafił przedstawić harmonogramu i sposobu spłaty ewentualnego wzrostu zadłużenia, o którym wiemy, że będzie, i w jaki sposób będzie to projektowane na przyszłe pokolenia. Stąd ta poprawka, która nadaje tej ustawie nazwę o zadłużeniu przyszłych pokoleń, ponieważ to nie ten rząd, ale następne pokolenia, w tym ci Polacy, którzy się jeszcze nawet nie narodzili, będą spłacali te długi. I chciałbym powiedzieć, że praktyką krajów, do których dążymy, między innymi Stanów Zjednoczonych, gdzie na wniosek senatorów zarówno republikańskich, jak i demokratycznych rząd powstała specjalna komórka, która oblicza poziom zadłużenia i metodologię spłat tego zadłużenia i projektuje to na przyszłe pokolenia. Podobna instytucja funkcjonuje również w Danii. I dlatego wydaje się, że jeżeli Senat Rzeczypospolitej Polskiej, jeżeli polski parlament chce w sposób odpowiedzialny kierować pracami państwa polskiego, powinien taką instytucję czy takie wyliczenia sprowokować i spowodować, żeby opinia publiczna, a również parlamentarzyści mogli mieć taką informację, ponieważ w tej perspektywie będziemy dopiero mogli właściwie oceniać założenia do budżetu i tę nowelizację budżetową, którą należy się w najbliższym czasie spodziewać. Chciałbym również poinformować Wysoką Izbę, że w dniu wczorajszym, to jest 8 sierpnia 2013 roku, grupa senatorów Prawa i Sprawiedliwości złożyła do laski marszałkowskiej projekt specjalnej uchwały, która zobowiązywałaby rząd do przedstawienia wyliczeń według metodologii rachunkowości międzygeneracyjnej dotyczących skali obciążeń obywateli długiem publicznym, który będzie przypadał w najbliższych 20 latach po przeliczeniu na dorosłego Polaka. Uważam, że Jeżeli chcemy w sposób odpowiedzialny myśleć o Rzeczypospolitej Polskiej, to ta poprawka i ta uchwała powinny być w tej Izbie przyjęte. Dziękuję bardzo.